No, zobaczymy. Tutaj nasi strongmani dopingują. Dobrze, że Marta nie goni Bartka z wagą i z mocą, jeżeli chodzi o inne konkurencje, ale pociągania troszkę. Proszę bardzo. Raz. Dwanaście. Tak? Piętnaście. Go, go, go! Pomóżmy, pomóżmy! A! Chyba niepotrzebna porcja bigosu była. A! Góra, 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 Martunia! Jeszcze, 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 a! Ale walka, słuchajcie. No, Martunia, jeszcze da rady, da rady, czy... Ja to liczyłem do stu dziesięciu, nie wiem jak tam sędzia. Brawo dla Marty, Marta Tkaczyk.
Sześć i połowa, plus oczywiście dziesięć <laughs> za to, że płeć jest piękna.
No i ode mnie dziesięć, dwadzieścia sześć i pół, brawo! No i jak ogólnie?
Rewelacja, polecam.
No i teraz druga porcja bigosiku, tak? Dobrze, przez ma przed mas wrestlingiem. Zobaczymy. Brawo raz jeszcze dla Marty.